Ziemia, gdzie powstaje rondo u zbiegu ulic Kórnickiej i Akacjowej, kryła wiele artefaktów z epoki brązu. Podczas prowadzonych prac wykopano kilka cennych archeologicznie przedmiotów.
Są to mniej więcej części, czy części ceramiki, jakieś tam kwestie koralików, takie elementy. Niemniej najbardziej obiecującym tutaj terenem archeologicznym jest teren, który jest dokładnie poza naszą inwestycją, czyli na terenie dzisiaj jeszcze prywatnym, gdzie jest tam w planie, w planie zabudowy działalność gospodarcza i tam się należy spodziewać zdecydowanie większych, większych tutaj rewelacji.
Przedmioty zostały zabezpieczone przez archeologów, są w tej chwili badane. Sama inwestycja, budowa ronda i przebudowa ulicy Akacjowej przebiega bezproblemowo.
Trwają prace nad budową kanalizacji sanitarnej, gdyż to jest regułą, że buduje się ją od dołu do góry, czyli od źródła, od zlewni do góry i w tej chwili po prostu jesteśmy już jakby na etapie mniej więcej około trzydziestu siedmiu procent zaawansowania robót podziemnych kanalizacyjnych.
Prace z uwagi na wakacje i co z tym jest związane mniejszy ruch samochodowy będą prowadzone intensywnie. Choć kierowcy muszą liczyć się z niewielkimi utrudnieniami, urzędnicy robią wszystko, by podczas prowadzonych prac droga była przejezdna. Powstaną tu chodniki i ścieżka dla rowerów.
Jeśli chodzi o ścieżkę rowerową, to ona nam tutaj będzie powoli domykała pierścień wokół miasta, ponieważ jest to przedłużenie ścieżki rowerowej wzdłuż ulicy Bukowej, Topolskiej, Hallera, także będziemy mieli taką małą pętlę w mieście. Ale oczywiście cel jest taki, żeby pojawiła się jeszcze ścieżka rowerowa wzdłuż ulicy Prądzyńskiego. Tutaj procedujemy z powiatem ten temat.
Remont potrwa prawdopodobnie do końca roku. Ulica Akacjowa będzie jedną z części zachodniej ramy komunikacyjnej miasta. Łączy się ona z ulicą Bukową, która w przyszłości połączy się ze Strzelecką.